Cześć, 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 witajcie z tej strony Bymyi Bymyi, a w dzisiejszym odcinku robimy recenzję takich dwóch jajeczek z Kinder Niespodzianki. Na początku chciałbym jeszcze pozdrowić Miklop dwanaście. Dobrze, więc otwórzmy pierwszą, pierwsze jajeczko. Tutaj właśnie otwieramy, dobieram się do czekolady. Dobra. O. I zobaczymy, co będzie w środku. No dobra. O, mamy dzisiaj zebrę. Szybciutko ją składamy. Ja już wiem, jak ją składać, bo już taką jedną miałem. Składamy. Zaraz pokażę Wam efekt końcowy. No dobrze, mamy taką zeberkę. Ja ją troszeczkę jeszcze docisnę. No dobrze, no to tak naprawdę pierwsze jajeczko mamy złożone. No dobrze, przechodzimy do kolejnego. Jeszcze może Wam pokażę ją do kadru. O, tutaj macie taką cisnę. Nie podoba mi się troszeczkę ta trawka, no ale fajnie, że jest ładna zeberka. No dobrze, przechodzimy do drugiego. No dobrze, otwieramy, znów się dobieramy do czekoladki. No dobra, otwieramy. Co my tu mamy? O, chyba właśnie tak, rekin. Super, jeszcze nie miałem w swojej kolekcji. Ściskamy mocno. A, to nie w tą stronę. Tak? A nie, w dobrze. I teraz ogonek. No dobrze. Bardzo fajna figurka. Jeszcze nie miałem. Tutaj właśnie się tak może poruszać. Tak jak prawdziwy rekin. Fajne oczka. No więc w zasadzie to tyle w dzisiejszym odcinku. Chcia... Więc pozdrawiam Miklop dwanaście jeszcze raz. No i jeżeli chcecie więcej takich filmików, to subskrybujcie, subskrybujcie, łapkujcie i piszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze z takich Kinder Niespodzianka, tak, takich recenzji. No to do zobaczenia.